Położyć na talerzyk i ja to zawsze robię tak, że zakrywam. Siemaneczko, witam u mnie na kanale Broda UK. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy taki szybki omlet, tak na prędce. Zobaczymy, jak szybko mi to wyjdzie. Jest 7:23 w sobotę rano. Dobra, najpierw odpalamy sobie sprzęt. Jedną małą patelenkę. Małą patelenkę odpalamy pierwszą. Tutaj damy szybko masełko. O, widzicie, jestem nawet nieprzygotowany, to dobrze. Damy też szybko masełko. To nam się roztapia. Dobra, niech się roztapia. I zaczniemy sobie ciąć składniki, które nam wlecą do jajeczek, które zaraz ubijemy. Potniemy sobie cebulkę. Takie pół talarki, żeby nie była za drobna, bo nam się szybko to przypali. Mamy cebulkę. Teraz pieczareczki. Jedna pieczareczka, druga pieczareczka, trzecia pieczareczka. To taki ekspresowy omlet będzie. Pieczareczka i małe te takie koktajlowe pomidorki. Na cztery części. Damy trzy koktajlowe, takie większe pomidorki, żeby wzbogacić nasz farsz, który będzie lekko podduszany, podsmażany. Aczkolwiek nie powinno się robić tego z pomidorem, pomidor na końcu, ale nic się nie stanie i ten. Mamy tu jeszcze mozzarelkę. Mozzarelkę damy na sam jakby koniec już omleta, jak już będzie już z dołu ścięty. Damy jeszcze ser żółty. Damy jeszcze ser żółty też na sam koniec. Plastry położymy, żeby ten omlet był taki bardziej wyrazisty i taki ciężki. A to już razem położę. Dobra, i teraz mi się przydały jajka.
Robimy z 5 jaj. Czyli wrzucimy sobie 5 jajeczek do pojemniczka. 5 jajeczek wjeżdża do pojemniczka. Raz, dwa, trzy, cztery. A w sumie damy 6. I już sobie odpalamy powoli patelenkę, która będzie właśnie nam robiła omlecika. Damy 6, żeby było. Lepiej jak zostanie, niż zabraknąć. A tu się jakoś rozprowadzi po tej patelence. Bierzemy zwykły, najzwyklejszy widelec. Zanim jeszcze, to od razu oczywiście sól. Sól musi być. Pieprz musi być. I trzepiemy. Każdy facet wie, jak się trzepie. Więc trzepiemy jajeczka. Tak, żeby rozbić te jajeczka. Mówię, to robię szybko, tak chcę sprawdzić, jak to szybko mi pójdzie. Już jest? Już jest. Już mamy. Patelka się ta nagrzewa nam od omleta. Mała patelenka już nam się też rozgrzewa. Damy na maksa. Damy na maksa. Żeby to wszystko ładnie podsmażyć. Tak, tylko tak, żeby się zaszkliło, może nie zaszkliło, tak troszeczkę, może bardziej.
Także ja wrzucę wszystko za jednym razem w tym samym momencie, czyli pieczarki, cebulę i te pomidorki. Oczywiście to mają, te wszystkie składniki mają inną konsystencję. Pewnie pierw zaszkli się cebula, zmiękczą się już pieczarki tak, żeby się po prostu nie zaczęło to wszystko przypalać, żeby było wszystko takie al dente. A pomidorki są takie, żeby po prostu to takie było mokrzejsze, żeby się szybko nie wysuszyło. No i dobra, też można troszkę potrzepać, tak żeby... Dobra, tu już skwierczy, więc to wszystko można tutaj sobie wrzucić do tej małej patelenki. Ostatnio ktoś pisał, że nóż się powinno umyć, zanim się go obwiesi, więc idę go umyć. I go odwieszę. Dobra. O, już skwierczy fajnie. To już wszystko nam ładnie skwierczy. Tego nie ma co przyprawiać, już wszystkie są przyprawy, wszystkie podstawowe, sól i pieprz w naszych jajeczkach. Tu już się rozgrzewa też, więc trzeba w tym momencie dać troszeczkę też masełka do naszego omleta. Jeszcze nigdy nie robiłem na takim speedzie omleta. Robiłem często omlety i często robiłem też jeszcze o wcześniejszej porze. Teraz jest godzina 7:31. Nagrywamy już 8 minut. Kurde, trochę to długo trwa. Myślałem, że będzie to szybciej trwało. Dobra. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. I czekamy, aż się ładnie nam patelenka nagrzeje. Ona się szybko nagrzewa.
Czekamy. Czekamy sobie. Można sobie pośpiewać. Można sobie potańczyć. Jak kto tam woli. O, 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 o. No. Już ładnie skwierczy. Patelenka nam się już ładnie rozgrzewa. Troszkę za dużo dałem masełka. Ale nic się nie stanie. Jak będzie troszkę za dużo. To się wszystko przepali dzisiaj i tak. Zaraz trening zrobię. Dzisiaj sobie zrobię, proszę ja Was, 150 pompek. Także zobaczymy, jak pójdzie. Już nam ładnie zaczyna się wszystko odszkliwać. Zapaszki puszczają. Ale mówię, chyba niepotrzebnie dałem tego pomidora. Zawsze pomidora daję takiego większego na koniec. Tak robię, układam jakby a la pizzę. No dobra. Wlewamy teraz nasze jajeczka do patelenki. To się nam powoli powinno ścinać od spodu. Gdzieś zawieszyłem szpatułkę, która jest niezbędna. Chcę wam pokazać, jak to wszystko, jeżeli ktoś z was jeszcze nigdy nie robił omleta, podejrzewam, że wszyscy chyba robili omleta. A ja sobie nagrywam, bo tak sobie mam, taki mam kaprys. To potrzebujemy taką właśnie szpatułkę, którą mam miękkie zakończenie, która się wygina, tak żeby podważać tego omleta, żeby tam się nie rozwalił, ale żeby ta część, która się jeszcze nie ścięła, ta z góry, ta taka mokra, płynna, ona weszła, wpłynęła pod spód tego omleta, żeby dalej się ścinał. Ale coś wymyślę. Ostatnio robiłem, też nagrywałem. I też nie miałem szpatułki i też coś mówiłem, że wymyślę, nie wymyśliłem. Mam nadzieję, że dzisiaj mi się uda, bo ostatnio mi się troszeczkę rozwaliło. Ostatnio coś poszło nie tak. O, tu już się ładnie nam... Gdzie co dam szyneczki?
Albo nie, bo jej nie ma. Wczoraj kupowaliśmy, dzisiaj już jej nie ma. Nie wiem, o co tu chodzi. Muszę zrobić jakieś cięcia tutaj z pasożytami. Bo ja kupuję i nawet jej nie powącham tak naprawdę. Nieźle. No dobra. Już tam się fajnie ścina pod spodem, już widać, już robi się jaśniejsze. Tu też tam się już ładnie wszystko zeszkliło i zmiękczyło. I teraz dodajemy troszkę na spód tego omlecika, ponieważ on już jest ścięty od spodu i się już nie przyklei to, co wrzucam do patelni. Oho. I za chwilkę wrzucimy resztę. Jeszcze się może troszkę tam podsmażać. Za chwilkę wrzucimy resztę dzieciaczki. A na końcu wrzucimy, jak już będziemy już gotowi, żeby zamknąć patelenkę, żeby się już nagrzewała nam, żeby jajko się też ścinało z góry. Na razie jeszcze tego nie robimy. Kiedyś jeszcze wsadzałem do piekarnika, ja miałem inne patelnie. Teraz mam patelnię z taką rączką, która się może, że tak powiem, przypalić i nie chciałbym do piekarnika wkładać, podgrzewając od góry. Wtedy szybciej nam się fajnie ścina jajeczko z góry. Ale są też na to sposoby, tak jak mówię, można przykryć. Wtedy te ciepło się jakby zaczyna kręcić w tej patelni pod tym wieczkiem i ciepło i tak daje tyle ciepła z góry, że jajko szybko się zetnie. Omlecik tam się już fajnie robi. Możemy już zakończyć nakładanie. Chociaż ja myślę, że tej szpatułki chyba nie potrzebujemy, bo nie ma jajek na tyle dużo, żeby nam utrudniała. Żeby nam też pomogła może tak bardziej ta szpatułka. Ale sprawdzę. Weźmiemy widelczyk. Już włączymy. O, ładnie nam widelczykiem, nożykiem. Fajnie wszystko podchodzi. Wlewa się pod spód. Patrzcie, tu podhaczam. Nie wiem, czy to widać. Wszystko, co ma spłynąć, spływa pod spód.
Mógłbym wam to fajnie pokazać, ale chcę zrobić właśnie w jednym ujęciu, w jednym tym, bez żadnych cięć. Także to wszystko wyglądało naturalnie i prawdziwie. No to tak, zobaczcie. To, co wszystko mokre, jeszcze podważam tą tak zwaną szpatułką, czyli tym nożykiem. I to wszystko, co mokre, spływa pod... O, fajnie się rusza, pod nasz omlet. Patrzcie, jak tak się rusza, znaczy, że jest bardzo dobrze ścięty u dołu. W tym momencie zmniejszamy troszeczkę moc podgrzewania o połowę i dajemy ser, żeby się fajnie rozpuścił. O, jeszcze jeden plasterek damy. Widzicie, jestem w ogóle nieprzygotowany, ale o to chodzi. O to chodzi. Żeby właśnie pokazać, że człowiek jest nieprzygotowany, a też zrobi w miarę szybko, 16 minut. Kurde, no nie tak miało być. I na końcu jeszcze damy troszkę mozzarelki, tylko tak na smaku, bo lubię. Bang, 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 bang. I w tym momencie przykrywamy nasz omlet. Resztę możemy sobie zjeść. Mozzarella jest zajebista. W międzyczasie posprzątać szybko. Składniki można już szybko, patrzcie. Bang, bang i nie ma. Przygotujemy talerzyk. Który nam się fajnie nagrzewa. Już czuć. Podgrzejemy jeszcze bardziej na maksa. I myślę, że za minutkę już można to wszystko wyciągać. Jak zacznie już mi parzyć, to znaczy, że jest dobrze.
Ser nam się fajnie roztapia. Tak. Taki omlecik. Zobaczcie, można śmiało już wyłożyć na talerzyk. I ja to zawsze robię tak, że zakrywam. Zobaczcie, nic się nie przypaliło, wszystko jest sikalafon, qu'est-ce que c'est, je ne pas, comme papa, ça va, j'en sais pichulu. I można oczywiście, o, gorące. Można oczywiście, dzieciaczki, to wszystko. Czyli mogę to zrobić jeszcze przed zamknięciem, ale zobaczcie, mogę to wszystko sobie otworzyć jeszcze. Otwieramy. Zaklejamy. I konsumujemy. Konsumujemy. Sorry, jestem zero, zero przygotowania, ale właśnie o to chodzi w tym wszystkim. Piękny omlecik nam wyszedł. Średnio jedno jajko ma 6 gram białka. Tu było 6 jajek, 6 razy 6, 36, plus ser. Myślę, że jakieś tutaj jest porcja 45 gram białka. Nie no, więcej, bo to jest prawie pół mozzarelki. No myślę, że w tej porcji jest jakieś pi razy drzwi 50 gram białka. To jest bardzo dużo, jak na poranne śniadanie, poranny posiłek. Robi robotę. Każdym polecam. Mogło to lepiej wyglądać, szybciej mogłem to zrobić, ale nie byłbym sobą, gdybym czegoś nie zrobił wbrew temu, co zakładałem, że zrobię. Dziękuję wszystkim serdecznie, Siura.
Jak się podobało i dosiedziałeś do końca, zostaw lajka, subskrypcję, było Ci bardzo miło. Lecimy z tematem. Życzę każdemu miłego weekendu, miłej soboty. Pewnie niedługo ten film wrzucę, ten piękny, jakże urokliwy film wrzucę. Z tym jakże przepysznym domowym omletem. Także ja jem. Smacznego. Brzmi buen apetito.